Dobra. Siemaneczko wszystkim. Dzisiaj e, chciałem wydać takie no, informacyjny filmik, w którym powiem wam wszystkim, co się stało, no bo e, padł nam jeden koń, w sensie umarł już ze starości. Solina niestety w środę nam <clears throat> umarła. No i co? Chciałem to głównie poinformować. No niestety takie jest e, kolej rzeczy, że jedne konie nam umierają, drugie się rodzą. Córeczka tutaj Soliny ze mną jest. No więc co <clears throat> więcej? No Solina to jest, była koniem, coś może opowiem, które jedna z czterech koni, z którymi zaczynaliśmy tutaj e, stajnię. Został tylko w sumie Lolo z tej ekipy, którą zaczynaliśmy. No i niestety takie jest e, kolej, że koniki umierają, trzeba ich zabrać, a my żyjemy sobie dalej. Solinka była u nas od roku dwa tysiące siódmego, tak, była przywieziona w lato. <clears throat> No i co więcej, nic chyba nie będę mówił, bo jakoś nie mamy weny do mówienia. Proszę o to, żebyście no nie pytali co i jak, bo raczej nie chcemy mówić o tym. Dobra. To dzięki wszystkim a, za oglądnięcie i no hejka.